Sojusz Lewicy Demokratycznej stoi, jak się wydaje, przed wyjątkową szansą odbudowania poparcia opinii publicznej. Mamy szansę w związku z okolicznościami, jakie nam będą towarzyszyć w najbliższych 2 latach, a to dotyczy wyborów prezydenckich, samorządowych i parlamentarnych w trzeciej kolejności. Ta szansa sprowadza się więc do wykonania trzech poprawnych kroków, które mogą zapewnić Sojuszowi Lewicy Demokratycznej poparcie pozwalające na realny wpływ na sytuację w kraju. Wydaje się, że najważniejszy jest ten pierwszy krok. Krok, jaki są wybory prezydenckie. Uważamy u nas w regionie opolskim, że dobrze się dzieje, iż to dzisiaj właśnie mamy wskazać kandydata do tych wyborów. W ten sposób osiągamy ten warunek jedności, o którym tu była mowa, ponieważ jak pamiętamy dyskusję sprzed kilku tygodni, to ona już wywoływała pewien ferment w związku z niejasnością poglądów, któż to będzie tym naszym kandydatem. Przyjęcie dzisiaj stanowiska w sprawie kandydatury Sojuszu Lewicy Demokratycznej w wyborach prezydenckich, jak sądzę, całą tą kwestię jednoznacznie usytuuje, wyjaśni i uspokoi nastroje. Skończą się dyskusje, czy ten byłby lepszy, a może tamten jest lepszy. Jest jednak potrzebny jeden warunek. To musi być kandydatura na serio.
To nie może być tak, jak to dzisiaj się już prognozuje, proponuje, że być może ten nasz kandydat w pewnym momencie zrobi woltę, zrejteruje i wycofa się z wyścigu o fotel prezydenta. Wówczas ten pierwszy krok będzie krokiem fałszywym, spalonym, nie dającym spodziewanych efektów. Przypomnę, że tak się stało w poprzednich wyborach prezydenckich, kiedy nasz kandydat obraził się na cały świat i zrezygnował z kandydowania, co moim zdaniem miało istotne znaczenie dla wyniku parlamentarnego. Bo ten słaby stosunkowo wynik parlamentarny sprzed 4 lat był efektem braku naszego kandydata w wyborach prezydenckich. Toczyła się przecież bowiem wówczas dyskusja o wizji Polski, o jej przyszłym kształcie. Nie mieliśmy kandydata. My sami także niestety bez tego kandydata nie włączyliśmy się w tą potrzebną dyskusję i nagle okazało się, że poparcie, jakie uzyskaliśmy, jest niezbyt wielkie. Dzisiaj mamy szansę na to, by tego błędu nie popełnić i uważamy, że dobrze się dzieje, iż właśnie konwencja tego kandydata wskaże, przy czym wokół tego kandydata powinniśmy ogniskować krąg poparcia. Jednocześnie dobrze się dzieje, że dzisiaj jednocześnie z kandydaturą przedstawiamy naszą lewicową wizję Polski. Możemy mieć wątpliwości, czy ona jest pełna, doskonała, czy wystarczająca, ale ona jest. A więc mamy dwa warunki. Mamy kandydata i mamy pewien program, w którym, mam nadzieję, ten kandydat będzie szedł do opinii publicznej. Bo właśnie wybory prezydenckie będą najważniejsze, one będą ogniskowały uwagę opinii publicznej. Wynik wyborów prezydenckich naszym zdaniem przełoży się bezpośrednio na wybory samorządowe, na wynik wyborów samorządowych. Scena polityczna zostanie bowiem przez te wybory prezydenckie ukształtowana. Padała tutaj kandydatura Jurka Szmajdzińskiego, którą w pełni w regionie opolskim popieramy. Jest to kandydat, który wpisuje się w te walory, które wymieniał nasz przewodniczący w swoim słowie wstępnym, wskazując, jakimi to cechami powinien się wyrażać, jakie cechy powinien mieć kandydat na prezydenta. Jurek Szmajdziński doskonale wpisuje się w ten modelowy przykład prezydentury. Będziemy więc oczywiście dążyli do tego, by wesprzeć go w staraniach o urząd prezydenta. Liczymy jednak z drugiej strony na to, że Jurek Szmajdziński zaangażuje się także w nasze działania na szczeblu samorządowym, bo te kampanie, jak mówiliśmy, będą się nakładały. I tylko ten efekt synergii, jaki jest potrzebny, może dać pozytywny wynik ostateczny. To jest dobra pozycja Sojuszu Lewicy Demokratycznej w samorządach i w perspektywie w wyborach parlamentarnych. Dobrze się stało, że Jurek Szmajdziński wypowiedział się publicznie w bardzo drażliwej, ale niezmiernie istotnej kwestii politycznej, a mianowicie wypowiedział się w sprawie relacji między państwem a Kościołem. Jak to zwykle w jego wydaniu, to co prezentuje, jest wyważone, jest, jak się wydaje, na miarę dzisiejszych czasów i potrzeb oraz oczekiwań. Nie ma w tym stanowisku agresji, jest natomiast wskazanie, które wydaje się powinno być codziennie przypominane zarówno naszym członkom partii, jak i naszemu elektoratowi, że neutralność światopoglądowa państwa jest podstawową cechą demokratycznego państwa świeckiego. Neutralność nie oznacza ignorowania religii. Państwo powinno być areligijne, ale nie antyreligijne. Nie powinno być ateistyczne. Ja myślę, że to sformułowanie w fazie wstępnej tego stanowiska pokazuje naszą filozofię myślenia o tym rozdziale państwa od Kościoła. I dobrze się stało, że wyrazicielem tego poglądu jest nasz kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, bo jestem przekonany, że Jurek Szmajdziński uzyska pełne poparcie tej sali i przy pełnym naszym poparciu skutecznie będzie walczył o ten zaszczytny honor. Dziękuję za uwagę.